Witajcie ludzie, z tej strony SentoPlayerPL, a tutaj właśnie przed wami odcinek zarezerwowany dla kobiet. Oczywiście mężczyźni też mogą go obejrzeć, bo tam będą takie ważne rady dla was, co zrobić. Z mojej strony dzisiaj chciałbym wam złożyć życzenia. Chciałbym wam złożyć życzenia z okazji Dnia Kobiet. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo spełnienia wszystkich waszych marzeń, najskrytszych marzeń, abyście nie chodziły w tym czasie zmartwione, aby każda osoba, każdy mężczyzna okazał wam chociaż odrobinę jakiegoś zainteresowania w sposób oczywiście kulturalny. Chciałem urozmaicić, właśnie to jest taki specjalny dzień dla was, to jest specjalny dzień zarezerwowany tylko i wyłącznie dla was. I postanowiłem właśnie nagrać taki króciutki odcinek właśnie z okazji tego dnia. I nieważne, czy jesteś kobietą brzydką, czy jesteś kobietą piękną. Nie. Nie ma czegoś takiego. Wszystkie kobiety są piękne. Bez wyjątku. Wszystkie kobiety są piękne na swój sposób, więc po prostu <clears throat> nie przejmujcie się opinią innych, bądźcie szczęśliwe i nie tylko w ten specjalny dzień. Bądźcie szczęśliwe każdego dnia, aby nikt was nie obraził, nikt was nie strofował, żebyście po prostu, żeby ten dzień był takim początkiem, takim krokiem do lepszego, do po prostu lepszego, do lepszego, nie wiem jak, co mogę jeszcze powiedzieć wam. Więc to by było na tyle. Teraz rada dla facetów. W tym dniu bądźcie dla kobiet i nie tylko w tym dniu. To jest tylko, jak już mówiłem, taki krok do lepszego. Czyli jeżeli od nowego roku, od stycznia do 8 marca byliście dla jakiejś dziewczyny bardzo niemili, no to co należy zrobić? Spotkać ją. Dzisiaj mamy akurat sobotę, ale w poniedziałek przyjść na przykład do szkoły, albo do pracy, albo gdziekolwiek, gdzie ta kobieta egzystuje i powiedzieć jej przepraszam i złożyć życzenia właśnie z okazji tego święta. Jeżeli jest coś takiego jak Facebook, po prostu napiszcie do kobiet coś miłego, coś specjalnie dla nich, aby nikt was w jakimś tam, żeby po prostu wasze, Zapomniałem języka. Tak, po prostu bądźcie dla kobiet wspaniali. I niech ten dzień, Dzień Kobiet, będzie takim początkiem lepszego egzystowania z kobietami. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeszcze raz wszystkim kobietom, wszystkim dziewczynom, dziewczynkom życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Mówił SentoPlayerPL. Trzymajcie się. Cześć. Ups, zapomniałem dodać jednej rzeczy też dla facetów. Nieważne, czy jesteś brzydki jak ja, czy przystojny jak nie wiem, jakiś super przystojny aktor, albo jak teraz się podliżę Beliebers, jak Justin Bieber. Ha! Zrób to, nie wstydź się, podejdź do kobiety, powiedz jej co, powiedz jej wszystkiego najlepszego, to nic nie boli, to nic się nie kosztuje, po prostu zrób to, nie bój się. Jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia, na razie, cześć!